Nie udało się i wielość działań w końcówce, w ostatnim kwartale roku dwa tysiące dziesiątego tego zadania zrealizować.
Dziękuję. Ja jeszcze mam pytanie, czy pani sołtys Goławic drugi to jest obecna? To życzę pani sukcesu w pracy, bo, bo pani nie, to pani słucha i pani jakieś wnioski zabiera, bo, bo to nie jest Towarzystwo Wzajemnej Adoracji, proszę panią. Dziękuję bardzo.
Przepraszam cię, kochany, ale ja słucham i wyciągam.
Po drugie, powinna pani ogłoszenie wy, wy, na tablicy wywiesić, że jest sesja Rady Gminy. Nie robi pani tego już raz kolejny, który. Także jak ma pani problemy, to proszę przedstawić.
Przepraszam panie wójcie, czy ja, czy ja mam, przepraszam panie wójcie, czy ja mam informować mieszkańców o sesji Rady Gminy?
Szanowni Państwo,
No nie, pan wójt ma.
jest tak.
Ja też nie dostałem zaproszenia, ale wiedziałem, że jest sesja.
No ale to przykro, powinno być.
No. Żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku.
Ale ogólna sesja jest pierwsza, wcześniej była nadzwyczajna, więc nie każdy jest zaproszony.
Słuchaj, obywatel każdy ma prawo, to nie jest zamknięta sesja i
Nadzwyczajna nie jest otwarta też?
Ale są
w dobrym tonie, w dobrym tonie jest każdego sołtysa, żeby było proszę bardzo.
Państwo,
W dwudziestym pierwszym wieku jest w internecie, że jest sesja. Ja też nie dostałem zaproszenia, wiedziałem.
Formalnie.
Formalnie.
ja
Przejdziemy do spraw różnych i skończymy.
Szanowni Państwo, tutaj troszkę usprawiedliwię sołtysów. Wczoraj na spotkaniu rozmawialiśmy. Wiemy, jak funkcjonuje poczta w tej chwili i te zawiadomienia do sołtysów dotarły z opóźnieniem, yy, ale informacja...
Ja jeszcze nie dostałam. Ja też nie dostałam.
Właśnie to mówię. Więc y, takie postanowienie na wczorajszym spotkaniu z sołtysami, że raz, że sesja jest otwarta, jest informacja na stronie, na piśmie, a jeszcze będziemy sołtysów dodatkowo informować telefonicznie, żeby te problemy, którymi się boryka poczta w ostatnim czasie, wyeliminować i na pewno tutaj sołtysi będą informować o sesji, żeby jak najwięcej mieszkańców miało możliwość korzystania z sesji Rady Gminy.
Czy ktoś z Państwa ma jeszcze pytania do wójta w sprawie jego sprawozdania?
Tak, odnośnie punktu ósmego, panie wójcie, było to spotkanie w G D D K trzynastego stycznia, gdzie była między innymi poruszona też, poruszany temat budowy kanalizacji w ulicy Warszawskiej.
Proszę.
Kwestia budowy kanalizacji, nie, to na etapie dopiero czy będą konkretne nabory, będziemy takie opinie z Generalnej Dyrekcji uzyskiwać. To na etapie dopiero realizacji.
Dobrze, i, i teraz tak, jeżeli chodzi o zadanie pod nazwą Poprawa bezpieczeństwa komunikacyjnego, jest to, są to miejscowości Stanisławowo, Pomiechowo, Pomiechówek. I chciałabym zapytać o termin realizacji tego zadania.
Umowa piątego, czwartego, tak, kwietnia, czas realizacji do trzydziestego września dwa tysiące jedenastego.
Jak powodzi.
Zgodnie z harmonogramem.
Godziny malowane.
Proszę bardzo. Ja chciałabym się zapytać, może nie znam sprawy, bo coś mi się obiło uszy o jakimś nielegalnym wysypisku śmieci, tak u pana w Orzechowie.
Tak.
A co jest, jak stoi sprawa z tymi fortami tutaj w Goławicach? Który to jest fort? Nie wiem nawet. W Goławicach pierwszych. Na pewno jadąc w stronę Torunia, są tam forty.
Tak, ale to jest prywatny.
Nie wiem, czy ktoś widział, ktoś był, na pewno wiele osób widziało. To też wygląda jak nielegalne wysypisko śmieci też, nie wiem, czy jest coś, czy było coś w tej sprawie robione, czy będzie.
Tak.
I taki, taki mały drobiazg, od kogo mam wziąć worki na segregację, bo chciałabym, trochę pani Grażynka wdrażała tutaj naszych mieszkańców, ale jeszcze bym chciała cały czas namawiać do tej segregacji, bo nie każdy segreguje. I te worki chciałam do Ekozysku jechać, żeby uzyskać je dla dodatkowych mieszkańców.
Pierwszy raz worki w K Z B są dostępne, a potem już na wymianę.
Aha, okej. Dobrze, to nie wiedziałam, chciałam zapytać i a propos tego fortu jeszcze.
A jeżeli chodzi o fort w Goławicach, jest właściciel fortu, który został zobligowany do posprzątnięcia terenu.
Bo nie wiem, czy to jest prywatna właśnie. Nie, nie.
Jest w ostatnich dni, więc szczegółowych informacji ewentualnie udzieli pan Piotr Kownacki. Proszę o kontakt, dobrze? Proszę bardzo.
Rozumiem, że przeszliśmy już do spraw różnych, tak?
Ja nic nie rozumiem.
Czy ktoś jeszcze ma pytania do tego sprawozdania? Pana wójta? Bardzo proszę.
No wójcie, ja chciałem zapytać, skoro było pytanie z Krajową Dyrekcją Dróg i Autostrad, to chciałem zapytać, czy padło, dlaczego dyrektor jest tak asertywny w sprawie naszego wniosku, który już i w tej kadencji był składany odnośnie zamontowania pulsujących świateł na drodze krajowej sześćdziesiąt dwa w okolicach Wojska Polskiego i w okolicach tam Szafirowej, bo zawsze dostajemy zawsze dostajemy odmowne jakieś odpowiedzi, zawsze coś przeszkadza. Czy, czy, czy padło coś na ten temat, skoro było face to face rozmowa, to może...
Przyczyny tej odmowy są szczegółowo wymienione w pismach. Ja mogę przekazać te pisma komisji. Y, oczywiście, jeżeli będziemy chcieli, żeby te światła powstały w innych miejscach, to jak najbardziej możemy y, pojechać do Generalnej Dyrekcji i rozmawiać również o tym problemie. No, stanowisko w pismach jest yy, podane i te pisma przekażę ewentualnie w komisji.
To proszę na komisję, dobrze? Dziękuję bardzo.
To ja przepraszam, to y, ja tylko mam takie zdanie, bo, pod, bo podane miejscowości, znaczy miejsca lokalizacji tych świateł, czyli ulica Wrzosowa i ulica Wojska Polskiego, proponowałbym wykorzystać, znaczy no miejsca
W okolicach Szafirowej.
To chwilę.
skrzyżowań, proponowałbym wykorzystać konsultacje, które będą w sprawie wiadomej, na konsultacje z mieszkańcami odnośnie tych, czy chcą świateł. Drodzy Państwo, trzeba sobie zdać z jednego sprawę. W momencie zamknięcia w tej chwili szlabanu kolejowego, korki są, No, kawałek, nieco w drugą stronę. Teraz jak dojdą dwa dodatkowe punkty, które jeszcze wstrzymają ruch, to z bocznych uliczek ja gwarantuję, że tutaj nikt nie wyjedzie od początku Pomiechówka aż do końca Czarnowa. Proponowałbym tą sprawę. Ja rozumiem, że grają emocje, bo jeżdżą ciężkie samochody. Ja rozumiem to. Tylko prośba jest taka, żeby do tego podejść odrobinę spokojnie i, i, i zobaczyć, co może później jeszcze być, bo to nie jest tylko tak, że postawimy światełka i będziemy bezpieczni, bo to niekoniecznie tak. Są inne formy spowalniania ruchu, to znaczy ograniczenia prędkości i policja, która tam częściej będzie stała i tyle. A te światła to mogą tylko spowodować to, że zablokujemy centrum całkowicie.
Ale to nie chodzi o ciężkie samochody, tylko chodzi o to, że przez przejście nie można przejść.
Ale chodzi o to, że...
Bo jeździ tyle samochodów, że stoi się pół godziny przy ulicy i nie można przez przejść.
No to jest mieszkanka tego. Zobacz, ja ci sytuacja... Ja mówię, żeby porozmawiać o tym. A ja ci
I konsultacje ze, z, z mieszkańcami były prowadzone, bo radna z naszego terenu jest dokładnie zorientowana w całej sprawie. I z panem wójtem też żeśmy rozmawiali przy okazji wyboru sołtysa na naszym terenie.
Życzę powodzenia.
Szanowni Państwo, teraz mamy jeszcze wiele spraw różnych. Ja bym chciała zapytać, czy ktoś z Państwa jeszcze ma pytania do kierownika w sprawie jego sprawozdania? Nie ma. Dziękuję bardzo. Przechodzimy do punktu jedenastego. Interpelacja zapytania Rady. Bardzo proszę Panią Radną Joannę Daniak. Proszę.
W sprawie jazdy samochodów ciężarowych tirów. Komisja była, chodzi mi o drogę ta, co była, była komisja na Trojanach. I nie wiem, czy tą drogę zepsuli. I teraz cały się transport przerzucił, jeździ przez Goławice, tą naszą drogą przez Goławice i drogą do fortu. I teraz nie wiem, czy tam jest droga zepsuta i tam ktoś im zabronił jazdy, że się przerzucili na, z tej strony. Więc tylko czekamy, jak nam tą drogę zepsują. Z tej strony. A transporty jeżdżą non-stop, pracuję jak przypomnę naprzeciwko drogi i jest tak, że jak się rozpędzi samochód taki, to są tiry jeżdżą. Od fortu, droga jest prościutka, nawet nie patrzą, że jest szkoła. Jadą do samej do, do drogi powiatowej, która wychodzi poprzek, nawet chyba nie hamują, bo jest tuman, a tam jest nawierzchnia czarny taki żużel. To jest tuman kurzu, nie widać kto jedzie, kto idzie i przy szkole nawet nie widać. Bezpieczeństwo dzieci, no bo dzieci wychodzą, a tam jest dojazd, dzieci same wychodzą i do autobusy zatrzymuje się. I na tę drogę zaraz rozjeżdżą, no bo jak roz, na Trojanach rozjeździli, nie wiem, czy tam mają zabronione jeździć, czy tam nie mogą jeździć. Wiem, że u nas to jest. No i oczywiście e, nawet tiry jeżdżą przez nasz most, przez nasz most. E, bo widziałam to, bo autobusem jechałam, bo teraz autobusem w opiece i tiry, już zrobiliśmy, bo tir przejeżdżał przez most. Co jeszcze więcej, że drogę tą, co mamy teraz nową, jeszcze nieskończoną, powiatową przez Goławice, tiry nam rozjeżdżą, zepsują, bo pewnie jest bardzo ciepło i chyba te fałdy się zrobią.
Uważam, nie wiem, czy nie zrobić może ograniczenia, bo tak z mieszkańcami rozmawiałam, ograniczenia, że do dwudziestu ton, żeby na wieś wjeżdżały, bo jeżdżą dosłownie non-stop, niemalże no mówię niemalże. A to oczywiście jest budowa na Toruniu Głośniańskim. I oni na Sielsku mają drogę swoją. Nie wiem, czemu jeżdżą przez Goławice. Bo jest droga budowana, dobra droga i, i to jest z miejscowości Nasielsk. Ta budowa budynku, taki dom weselny tam powstaje, to jest Toruń Głośniański, gmina Nasielsk. Ja nie, nie wiem, czemu nie jeżdżą swoją drogą, bo tam jest bardzo dobry dojazd właśnie i do A czemu jeżdżą przez nasze Goławice? Ja wiem, że wszyscy mają prawo do tej drogi, ale jeżdżą, no na tym takie tonaże. I non stop, i więcej nie regulują. Dziękuję bardzo. Nie wiem, tego mam
Ja rozumiem, że pani radna składa wniosek, żeby wystąpić do starosty o y, usunięcie tego znaku na drodze powiatowej w Goławicach.
Przynajmniej
Taki wniosek proszę o zapisanie, a ruch przez miejscowość Goławice wynika y, z brakiem przejezdności przez miejscowość y, Studzianki, Miękoszynek w gminie Nasielsk. Praktycznie w tych miejscowości drogi asfaltowe są w tej chwili nieprzejezdne, asfalt zmieszał się z gruntem i w związku z brakiem możliwości dojechania przez te miejscowości duży ruch osobowy i samochodów ciężarowych nastąpił przez miejscowość Toruń, Dworski i Goławice.
Tak, ale właśnie mówię, że chyba teraz mam drogę zepsutą. To, to na pewno też kwestia jest zepsuta.
Można? Teraz?
Można, już można.
Nie dlaczego?
No.
Słyszę tej pani.
Zgodnie z budżetem, który posiadamy na rok dwa tysiące jedenasty, są zadania inwestycyjne. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to nie wiem, czy akurat w tych ulicach, ale w Goławicach Drugich zakład energetyczny ma przebudowywać to oświetlenie. To jest pani, pani radna jest zorientowana w temacie, a jeżeli chodzi o inwestycje drogowe, to proszę składać wnioski do budżetu.
Proszę bardzo.
To już teraz? Można?
Proszę.
Może się przedstawię, konto Zbigniew, sołtys Gminy. Tyle dzisiaj powiedziano o sołtysach, ale rada zapomniała, że sołtys, żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, sołtys też jeździ samochodem teraz. Te siedemdziesiąt złotych, co my dostajemy, to to jest śmieszne. Jeśli jesteśmy tak biedną gminą, to proponowałbym zlikwidować to w ogóle i wtedy z, ze spokojnym sumieniem powiem, że pracuję społecznie, bo teraz nie mogę tego powiedzieć.
Słuszny wniosek.
Bo biorę siedemdziesiąt złotych. Jeśli ktoś mi się spyta, czy mam z tego jakieś pieniądze,
A to są?
Tak zostaje. Więc odpowiadam, że mam siedemdziesiąt złotych za sesję. A pozałatwiać wszystkie sprawy, no na piechotę niestety nie latam, inni sołtysi pewnie też. To jednak na paliwo w życiu mi to nie wystarczy. To niektórzy z rady niedawno byli sołtysami i wiedzą, jaka to jest
Odnośnie pana pytania, to ja właśnie miałem ten temat poruszyć, bo ruszałem go na ostatniej komisji, ale bez echa.
Ja na komisjach nie byłam, może
Ale pan mnie uprzedził.
yy, po wyborach yy, samorządowych, nie wiem, która to była sesja, nie było mnie akurat.
Druga.
Rada, druga, nie było mnie.
Druga.
Rada pamiętała, żeby podnieść sobie od razu wiek. O czterdzieści dwa procent, jeśli się nie mylę. A sołtys biedny niech za suwa na piechotę i tak dalej. Dziękuję bardzo.
Ale nie chcą, nie chcą.
Uprzedził mnie pan z tym pytaniem, miałem go łamać.
Będzie w gazecie. Trzeba dać. Trzeba.
Cisza, cisza.
To ja jeszcze chciałbym wrócić do tematu dróg.
Nie, ja do rady.
E, tak, chciałbym zapytać, kiedy, tak, kiedy ruszy ta równiarka tak naprawdę na, na te drogi gruntowe, to raz. Kiedy jest w ogóle jakaś realna szansa?
Nie wiem, czy
Jeszcze jest jedno pytanie nieodpowiedziane.
No ja się do rady zwróciłem, no bo nie do wójta, bo rada uchwala. Ja się do rady zwróciłem.
No ja mówię, ja już panu odpowiadam.
I z rady zajmie.
Ja, ja miałem tą sprawę właśnie poruszyć, zapytać o to, to jedno z moich pytań, które miałem właśnie pana wójta zapytać.
To już jest już któraś sesja z kolei.
Bo tak jak mówię, pytałem na, o to na ostatniej sesji, ale zostało to bez echa, także no uprzedzam pana z tym pytaniem, także...
Pytanie też zostanie bez echa.
Jeżeli można, to ja y, przepraszam bardzo, ale z całym szacunkiem dla wszystkich tu obecnych. Chciałbym tylko zwrócić szanownemu prezydium uwagę, że jeżeli się mamy szanować, to w pierwszej kolejności interpelacje i sprawy różne służą radnym i po wyczerpaniu tematu służą gościom zaproszonym. I nie byłoby tego konfliktu, bo radny by zadał to pytanie z powodu, więc chciałbym, żebyśmy tak kontynuowali. Radni, a później reszta. Tak są zasady funkcjonowania Rady.
Dobrze, czy ktoś z Państwa radnych ma jeszcze jakieś pytanie? Bardzo proszę. Proszę.
To ja, do, ja dokończę.
No.
E, to tak, to pytanie, które zadałem i, i jest jeszcze opcja takiego, interwen, e, takiego interwencyjnego wysypania tłucznia na niektórych drogach, między innymi na Wólce Kikolskiej. Wiem, że sołtys zgłaszał taką sprawę. E, to raz. E, kolejny temat to jest temat tej posuwającej się, erodującej skarpy w Orzechowie. Ten temat już jest wałkowany